Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Team Fortress. Niestety miałem problem z Frapsem, zaczął mi nagrywać na dysku C, na którym kompletnie nie miałem miejsca, jest ze mną Eragonek.
Witam serdecznie.
No oczywiście on tam ma już kilka filmików i wtedy myśleliśmy się, że się u mnie nagrało, no ale cóż.
Ech, ciśniemy sobie tutaj skautami, bo skauty są najlepsi.
Nie ma to jak dupek. <laughs>
I ładna kooperacja już na sam początek.
Point defense! Ja sobie szybko po życie tylko śmignę i wracamy.
Where are you?
Śmigam po życie i z powrotem.
Kurde, Spy mnie zabił.
A co do spajów?
Też ciebie zabił?
Nie. Niestety nie. Uj, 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 o która jest? Mm, za jakieś...
Jest siedemnasta cztery.
Za jakieś dwanaście minut będzie, będę kończył. Dobra. I wtedy krótka przerwa, bo tu siostrze numer koleżanki daję.
O kurwa. Przepraszam za słownictwo.
A, palę się, ja płonę! No jakie to jest wredne, oni mają cheaty na sto procent. No ale dobra.
No wow, odkryłeś.
Nie mówmy z góry, bo...
Nie chcemy nikogo obrażać. Jesteśmy kul- kultura, tak.
Tak. Powiedzmy. Znaczy, dla... albo trafiliśmy na serwer, na którym gracze mają skilla.
Ej, mam coś takiego. Eragonek kropka p l zrywa ze Stefan Wariat kropka p l, lol.
No, czyli gościa, jak zdominowałeś, zdominował czegoś, to już ten... To już po prostu, no nie ma, że cię zdominował. Jesteś wolny, że tak powiem. Jeżeli tak można się w ogóle wyrazić. Mam nadzieję, że znowu Fraps mi nie nawali, że będę miał jedną klatkę na sekundę. Z powodu braku miejsca na dysku.
I Stefan Wariat mnie zabił. Tak jak zwykle musisz być najlepszy.
Nie do końca, nie wywyższaj mnie, okej? Okay? Wcale nie jestem taki dobry.
O kurde, ale armia idzie.
Moja bazuka jest gotowa na wszystko.
Bazoka. O fuck, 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 spadać.
Wow, a on skąd tu się wziął?
Kurde, jakiś polski kruczek mi zabił.
Hm. Sam się wsadził.
Jest moim, jest moim nemesis i zrywam z nim.
Życie.
Wodzionka, jak robi moja żonka.
Mam serię pięć zabójstw. Kto by pomyślał. No nie licząc ciebie jak...
O ja pierdolę.
No niby ciągle mnie wywyższasz, no ale okej.
Ach, jestem zdenerwowany.
A! Strzała w łuk. Znaczy...
Tym, że nie mogę.
Znaczy strzała w głowę.
Ej, dawaj tutaj tych.
Weź ktoś medyka.
Ale tu jest Mordor.
O, weź ktoś jeszcze rakietnicę lub cokolwiek. Grubego weź, będzie szybciej.
Wziąłem tego żołnierza. Ale nie wiem, czy już zdążę.
Zdążysz.
sześć sekund. trzy, dwa, dobra, jestem. Nadchodzę.
O, tu mam spaja, uważaj. Sobie uważaj. Bo tu, bo tu siedzi gdzieś wredny spaj.
Wodzionka, jaka robi moja żonka. No i właśnie ten spaj mnie zabił.
O, ma spaja. A nie, on jest dobry. To nie spaj. No kurde, no jaki kamper. No ja wiedziałem, że to mój to spaj.
Ach.
Gość wykorzystał fakt, że musiałem przeładować.
Wodzionka, jaka robi moja żonka. Tak, mój talent śpiewa, śpiewacza.
Znaczy chciałeś powiedzieć to coś, co chciałem, co nazywasz talentem.
<laughs>
A, le lekarz!
O kurde, już przegraliśmy.
Ciekawe, czy mnie zabiją.
O, jestem też, jestem w drugi. Jesteś ty i ja. Fajnie.
Ciekawe, czy przeżyję jako komin. Mm, ile tam do końca zostało? siedem minut, to spokojnie jeszcze trochę nagramy. No bie bierz medyka, to ich tam trochę...
Nie, jestem.
Lecz. O nie, quick fix! Nie, dobra, chodź. Nieważne.
Co to jest Quick Fix?
No, że ty dajesz mi zamiast nieśmiertelność krytyki. No ale dobra, to też się przyda. Nadążasz za mną?
Jestem szybszy od ciebie, grubasie. Szybko.
A chcesz tej pulchnej łapki?
Mam już prawie Uber Charge'a.
Widzę, ile masz uberczercza. To się tak robi.
Powiedz, kiedy kliknąć prawy przycisk.
No, tu jest taki pyro, że może walić w ziemię i może kogoś tym zabić.
Dobra, czekaj.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Tu stań za mną, stań za mną, stań za mną. O, dzięki. Aha, dobra, szała w łuk dostałem.
Ej, pomógł.
Nie, nie wiem, czy przeżyjesz.
Z... Nie, mnie też zabili.
No dobra, to wracamy chyba do, do klasyki.
No to, to czekaj na mnie. Gdzie jesteś? To ty, tak to ty. Ue.
O.
I gdzie ty jesteś? Tak, tu jesteś. Dobra, idź.
Box?
Zniszczyłeś ten.
Nie, to nie ja. Ale mówię, że bardzo bym chciał.
Jest. Koncha de Desmond.
No, ale tu ładnie to zrobiłem. Ładnie obroniłem defense, ale to już się zniszczyło? Nie.
Czekaj na mnie, czekaj, bo zginąłem, zabili mnie. Where are you, my friend?
W teleporcie, kolego.
Teleporcie, my friend, jesteś? Tu jesteś. To znaczy... O!
Nie wiem, ale to jest... Ja nie wiem, jak on to robi, że...
Leczę cię, leczę cię. Uratuj mnie od spaja. Dobra, ładujemy Uber Charge'a.
No skąd tym razem dostałem? Uwaga na plecy.
No dobra.
Spy. A zaraz ubarczenia będę miał, ale zginę, zginę, ginę. Zginąłem.
<laughs>
A miałem osiemdziesiąt procent ubarczenia.
Mała zamiana?
Dobra.
Go. Go, go i nie patrz za siebie.
Boję się, co ty mi robisz. Ty lubisz wiele rzeczy robić. Where are you, my friend?
Teleportuję się.
Tu jestem, tu jestem.
Chodź. To znaczy idź, ja pójdę za tobą. Chodźmy do piekła. O, uwaga! Spy.
Kurde, głupi spy. Jak ja ich nienawidzę.
Trochę głupie właśnie, ale, ale to...
Też zginąłeś?
No, nie. No, znaczy tak.
No to dobrze, gdzie jesteś? Tu jesteś. Ej, tu! Tu, chodź.
Idź. Idź i się ugryź.
O nie, zniszczone.
A wiesz, że ja mam tu cztery Uber Change podzielone?
Spoko.
Masz amunicję. A, spaj!
Ja pierdzielę. No i nie zawsze muszę zabić. Ile jeszcze nagrywasz?
Nie, jeszcze chwila. Użyj to!
Zginąłeś?
Nie. Znaczy jak tak pójdzie, to zginę.
Ja sobie czekoladę zjem.
A, nie zginąłem, spoko.
Ej, co czekolada dodaje?
Mm, nie wiem, e, maksymalne zdrowie przez chwilę. To jest dobre, no i od razu idź, jak ją skończysz jeść.
Dobra, już idziemy.
Bo teraz masz więcej życia. Mm.
No kurde, złaź mi stąd.
Ej, to jest nie fair, że mnie rzuciło. Oho, spy.
Ja pierdolę. sto procent ubarczenia, że było i spajza.
A znaczy ja mam sto procent od dawna. Więc wiesz.
To czekaj na mnie. Już idę do ciebie.
O, właśnie zużyłem go.
O, dzięki. Jakiś patałaku używasz?
No bez przesady. Ma... Ja mam trzy Uber Change, więc wiesz. I on mi się bardzo szybko ładuje. A ten inteligentny gość nie wie, jak użyć. Chodź.
Tu jestem, ej, tu jestem, tu jestem, tu jestem.
Ja mam... Idź, idź. Idź, idź, nie martw się o mnie. Uwaga, spy tu będzie. Ja patrzę, czy spy w naszym kierunku nie idą.
Mówię, jak będzie ciebie...
Dużo osób jest.
Uciekaj, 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 uciekaj. Ja nie mam nieśmiertelności długo. No dobra. Rakietnica w twarz, to co najbardziej chyba lubię. Jako medyk będę miał chyba najwięcej zabitych w tej drużynie.
E, a, ja mam piętnaście prawie.
O, jak mnie on dziabnął w twarz?
No to czekaj, już pójdziemy razem.
No dobra. To my się tu za chwilę zro-, yy, znaczy pożegnamy się, bo to już koniec odcinka. Ma jeszcze jakieś dwanaście minut, a jeszcze trzeba intro wstawić i tak dalej. Więc to już będzie koniec odcinka, pożegnamy się.
E, na razie.
Mm-hmm.
Mm.
Tryk.